Drodzy bracia i siostry, tym samym dobiegliśmy do końca serii filmów pod tytułem Bliżej symbolu wiary. Mam nadzieję, że te krótkie filmy, ale treściwe, pozwoliły nam zgłębić to, w co wierzymy. Pozwoliły nam w naszym sercu na nowo odkryć modlitwę. Modlitwę słowami symbolu wiary, ale także i modlitwę serca, modlitwy duszy. Niech dobry Bóg w Trójcy Jedyny pomaga nam w naszych chwilach trudności, a symbol wiary, który stał się dzięki tym filmom odrobinę wyraźniejszy, zrozumiały, niech ten symbol wiary wkłada właśnie w nasze serca tą głęboką wiarę w Boga. Dziękuję jeszcze raz serdecznie i gorąco wszystkim tym, którzy wspierali nas poprzez oglądanie tej serii filmów.